Cześć! Ostatnio wymodelowaliśmy coś takiego. Czyli mamy już jeden obiekt na środku, drugi obiekt i oba mają przypisane już materiały. W poprzednim filmie stworzyliśmy ten obiekt znajdujący się tutaj, kulę i linę, na której ta kula zwisa. Tylko teraz widać, że to jest jeszcze niedopracowane, więc w tym odcinku zajmiemy się właśnie tym dopracowywaniem tego, co już tutaj jest. Dodamy materiały, pobawimy się modelowaniem i pokażę Ci jeden fajny modyfikator. Na samym początku myślę, że fajnie by było wprowadzić modyfikator o nazwie bevel. Zaraz pokażę Ci, co on robi. Przejdź tutaj do trybu Solid, żeby zobaczyć to wszystko w takich szarych kolorach. Wtedy będzie łatwiej dostrzec, o co nam chodzi. Zacznijmy na przykład od tego obiektu, który znajduje się tutaj. On ma przypisany modyfikator mirror, ale gdy klikniemy jeszcze Add Modifier, Bevel, to tak jakby te krawędzie tutaj zostaną zaokrąglone, a przynajmniej takie ucięte. I teraz dodał nam się tutaj drugi modyfikator o nazwie Bevel. Najpierw jest mirror, a później jest bevel. Czyli najpierw działa ten mirror, odbija nam obiekt na drugą stronę, a później na te dwa obiekty zostaje wrzucony bevel, który dodaje ten efekt tutaj. Ten efekt tutaj możemy kontrolować ustawieniami w modyfikatorze bevel. Czyli gdy będziemy zwiększać amount, to będziemy jakby bardziej ucinać ten obiekt na bokach. A gdy zwiększymy segments, to sprawimy, że to ucięcie będzie bardziej okrągłe, bardziej takie wygładzone, zamiast ostre, takie jak było wcześniej. Tylko widać, że są tutaj dwa problemy. Po pierwsze, znowu mamy te poszczególne ściany, te linie, które tutaj widać. I oczywiście tego byśmy nie chcieli. Chcielibyśmy, żeby zaokrąglone przestrzenie były właśnie okrągłe, były idealnie gładkie. Drugim problemem jest to, że zaokrąglenie w tym miejscu jest inne niż zaokrąglenie w tym miejscu. Zaraz Ci pokażę, dlaczego tak się stało. Na samym początku dobrze by było wcisnąć prawy przycisk myszy i wybrać Shade Smooth, tak jak to robiliśmy wcześniej. Dzięki temu już wiesz, że znikają wszystkie te ściany, wszystkie te linie, które pojawiają się na samym początku, gdy tworzymy jakiś model. No to już jeden problem mamy z głowy. Teraz ten drugi. Dlaczego to zaokrąglenie tutaj z lewej strony jest inne niż to zaokrąglenie tutaj? Dzieje się tak, gdy skalujemy obiekty w trybie Object Mode, czyli w tym trybie, w którym jesteśmy aktualnie. Gdy teraz będę skalował w osi X, Z albo Y, to wtedy skala tego obiektu również się zmienia. W sensie może to dziwnie brzmieć, no bo skalowanie raczej powinno zmieniać skalę, ale tutaj nie chodzi mi o taką wizualną skalę, o wygląd tego obiektu, czyli o to, jak jest szeroki czy jak jest wysoki, ale o cyfry, o wartości, które znajdują się w polu scale.
Wciśnij teraz N na klawiaturze, N, albo tą strzałeczkę tutaj i pojawi się nowy panel z tej strony. Gdy wejdziemy w zakładkę Item na samej górze, to zobaczysz tutaj takie wartości jak Location, Rotation i Scale. Location to jest pozycja tego obiektu w świecie. Mogę tutaj kliknąć lewym przyciskiem myszy i przeciągać, aby zmieniać pozycję tego obiektu. Tak samo w osi Z i tak samo w osi X. Rotation odpowiada za obrót, czyli obrót w osi X, obrót w osi Y i obrót w osi Z. Ale mamy również scale. Gdy to będę przesuwał, to będziemy rozszerzać te obiekty w różnych osiach. Tylko zauważ, że te cyfry tutaj nie są równe 1, 1, 1, tylko 1 minus 0,329 i 1. I właśnie przez tą jedną wartość minus 0,329 dostajemy ten dziwny błąd w tym miejscu. Żeby się go pozbyć, wciśnij Ctrl A i wybierz Scale. Teraz, tak jak widzisz, wszystkie te wartości stały się jedynką i to zaokrąglenie w tym miejscu zostało naprawione. Ctrl Z. Widzisz, teraz jest takie bardzo ostre, takie rozciągnięte, a gdy wcisnę Ctrl A i wybiorę Scale, to zostanie wygładzone. I teraz to amount będzie kontrolowało to, jak bardzo wygładzamy ten obiekt na jego krawędziach. Możemy ustawić na przykład takie zaokrąglenie. I teraz ten sam myk możemy zastosować do tego obiektu tutaj, na samym środku. Kliknę na niego, podlecę do niego, Add Modifier, Bevel. Widać, że on tutaj również ma dziwną skalę, więc wcisnę Ctrl A, Scale. Tutaj coś się naprawiło. I teraz zwiększę Segments, zwiększę albo zmniejszę Amount, kliknę prawym przyciskiem myszy i wybiorę Shade Smooth. No i wygląda to naprawdę fajnie. Mogę teraz kliknąć na niego, wejść w tryb edycji, wcisnąć klawisz A i przeskalować w osi Y, czyli S, Y. Zwiększę go o tak i znowu wciskam klawisz Tab, żeby wyjść z trybu edycji. Mamy teraz wygładzony ten obiekt, później proste, wygładzone, proste, wygładzone, proste, wygładzone. I tutaj też jest wygładzenie. Zróbmy dokładnie to samo, tylko dla tego obiektu tutaj. Wcisnę tyldę na klawiaturze, czyli tą falę obok jedynki i najadę na View Selected. Nasz widok podleciał do tego obiektu, tylko już teraz wiem, że przez to, że używaliśmy tutaj modyfikatora Boolean w poprzednim odcinku, będziemy mieli problem z bevelem. Zazwyczaj tak jest, że gdy używamy Boolean, będziemy mieli problem z bevel. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Ale spróbujmy to zrobić. Podlecimy tutaj i wchodzę tutaj z prawej strony, Add Modifier i wybieram Bevel.
W tym miejscu znowu dostaliśmy takie zaokrąglenie, powiedzmy. Mogę teraz zwiększyć segment, żeby to zaokrąglenie było bardziej gładkie. Amount lekko zmniejszę, ja chcę zaokrąglić tylko rogi, o, w ten sposób. I teraz chcę standardowo pozbyć się tych poszczególnych ścian. Więc co robię? Wciskam prawy przycisk myszy i wybieram Shade Smooth, tak jak zawsze. Wszystko działa, co nie? Oddalę widok. No i widać, że coś tutaj się psuje. Dostaliśmy tutaj taką kreskę. Skąd ta kreska się w ogóle wzięła? O co z tym wszystkim chodzi? Dzieje się tak, dlatego że gdy wejdziemy teraz w tryb edycji, to zauważ, że mamy tutaj tak zwanego n-gona. Czyli zazwyczaj obiekty, tak jak ta kulka, wejdę teraz w tą kulkę, tryb edycji, ta kulka ma ściany, które składają się z czterech wierzchołków, czyli ściany, które są kwadratami bądź prostokątami. Ta ściana ma cztery wierzchołki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. I pomiędzy nimi jest ściana. I to jest najlepsze, co może być. Wejdziemy teraz tutaj, znowu tryb edycji i widzisz, ile ta ściana ma wierzchołków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, 7 to więcej niż 4 i dlatego Blender może mieć problem, żeby jakoś to fajnie wyświetlić. Wiem, że to może trochę dziwnie brzmieć, no bo co za różnica, czy ściana ma 4 wierzchołki, czy 6, czy 8, czy 20. No, dla Blendera to jest problem. Przynajmniej domyślnie na samym początku, ale możemy to naprawić. Jeżeli masz sytuację, gdy twoje ściany mają więcej niż 4 wierzchołki, tak jak tutaj, ta ściana ma więcej, ta ściana ma więcej i ta ściana też ma więcej. Na 100% one mają więcej niż 4 wierzchołki. Widać to tutaj. I jeżeli masz taką sytuację i pojawiają się takie dziwne kreski na twoim obiekcie, to możemy to naprawić modyfikatorem. Wejdź w zakładkę modyfikatorów, Add Modifier i wybierz Weighted Normal z lewej strony. Dodaliśmy modyfikator, ale nic się nie stało na naszym obiekcie. Dlatego, że dostaliśmy tutaj takie ostrzeżenie, informację, że powinniśmy włączyć Auto Smooth, zanim będziemy mogli dodać ten modyfikator. Tylko co to jest Auto Smooth? Jeszcze tego nie poruszaliśmy. Przejdź tutaj do ikonki tego zielonego trójkącika, rozwiń Normals i włącz zwyczajnie Auto Smooth. I widzisz? I teraz wszystko zaczęło działać. Bez tego modyfikatora, czyli gdy wyłączę widoczność tego modyfikatora, tą ikonkę monitorka, to wtedy znowu to wszystko powróci. Ten problem w tym miejscu powróci. A gdy go włączę, to problem znika. Ten tajemniczy Shade Smooth jest bardzo przydatną opcją. Gdy będziemy mieli obiekt taki jak na przykład, no nie wiem, małpka, przemieszczę ją tutaj, zamknę menu po prawej klikając N, to popatrz na to. Teraz to wygląda tak. Wciskam prawy przycisk myszy Shade Smooth, to wygląda w ten sposób, niezbyt ładnie. Ale gdy wcisnę Auto Smooth, to ostre krawędzie zostaną ostre, a gładkie krawędzie zostaną gładkie. Czyli jeżeli różnica między dwoma ścianami jest mniejsza niż 30 stopni, tak jak jest tutaj, to wszystko zostanie tak jak jest. A jeżeli jest większa, W ten sposób to Blender stwierdzi, że w tym miejscu krawędź powinna być ostra. W tym miejscu będzie gładka, a w tym miejscu będzie ostra. To oczywiście możemy kontrolować tym suwakiem. Możemy to zwiększać albo możemy to zmniejszać. Bardzo fajna opcja. No dobrze, ale usuwamy ten obiekt i wracamy do naszego tematu. Teraz mamy bardzo ładny, zaokrąglony obiekt i możemy wejść znowu w modyfikatory tutaj i kontrolować to, jak bardzo jest zaokrąglony. Myślę, że coś takiego będzie dobre. Tylko teraz wróćmy tutaj do Material Preview i myślę, że powinniśmy dodać jakieś materiały. Przejdę w takim razie do zakładki z materiałami z prawej strony, wcisnę New, żeby dodać nowy materiał i dodam tutaj jakiś materiał szkła, powiedzmy. Ustawię na początek lekko niebieski, może trochę ciemniejszy i zmniejszę roughness, tak jak to robiliśmy zwykle. Teraz od tego obiektu zaczyna odbijać się otoczenie. Dalej mamy kulę. Podobnie, klikamy na kulę, klikamy New, dostajemy nowy materiał, może nawet na niego kliknę dwa razy i zmienię jego nazwę. Napiszę tutaj materiał kuli. I tutaj również zmniejszymy jasność tego koloru i zmniejszę roughness. Takie coś. Jeszcze powinniśmy zająć się materiałem liny. Klikam na linę, New, dwa razy, materiał liny. Nie wiem, jakiego koloru powinna być lina, więc może zmniejszmy jego jasność, zróbmy coś bardziej ciemnego i zwiększmy roughness, żeby stało się bardziej matowe. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi z tymi ustawieniami z prawej strony, to zajrzyj do opisu tego filmu, gdzie znajdziesz film, w którym tłumaczyłem wszystko, o co chodzi z tymi materiałami z prawej strony. No dobrze, mamy coś takiego, tylko teraz tak sobie myślę, że fajnie by było, aby te elementy tutaj, te takie szyby z dziurką, miały jakąś podstawkę w tym miejscu i w tym. No bo teraz te szyby sobie stoją po prostu pionowo i nic ich nie trzyma. Tak w sumie powinny się przewrócić. Więc naprawmy to. Żeby stworzyć jakąś podstawkę, myślę, że powinniśmy zacząć oczywiście od cube'a, czyli standardowo add mesh cube, zmniejszam, przesuwam w dół i teraz przesunę w prawo i jeszcze zmniejszę i przesunę w lewo. O to chodzi, żeby tutaj stworzyć takie dodatkowe nóżki. Coś takiego, jeszcze przesunę w prawo tutaj. I teraz tak, chcemy, żeby to była nóżka, więc wejdę w tryb edycji klawiszem Tab, przeskaluję w osi X, czyli S, X i teraz byśmy mogli na przykład przejść w tryb zaznaczania krawędzi. Zaznaczę tą krawędź w tym miejscu i przeciągnę ją w dół. No i dostaliśmy coś, co przypomina właśnie nóżkę. Jest fajnie. Zaznaczę tylko to, co jest na samym dole i troszkę to podniosę do góry.
Zaznaczę to, co jest tutaj wewnątrz tego obiektu, czyli wejdę w tryb wireframe, kliknę na tą ścianę, znowu wrócę do trybu Material Preview i przesunę bliżej w tą stronę. No i teraz mamy jedną nóżkę. Możemy użyć modyfikatora o nazwie Mirror, którego używaliśmy już wcześniej, aby tą nóżkę zduplikować. Czyli wejdę w panel modyfikatorów, Add Modifier i tutaj znajdziemy Mirror. Teraz chcemy tą nóżkę powielić względem obiektu, który znajduje się na samym środku. To już pewnie wiesz, jak działa. W Mirror Object klikam pipetkę i wybieram obiekt na samym środku. I teraz, gdy jest zaznaczona oś X, to ten obiekt w tym miejscu został zduplikowany i przeniesiony tutaj. A gdy zaznaczę jeszcze oś Y, tą tutaj, to te same nóżki pojawią się dokładnie z drugiej strony tego obiektu. Czyli wszystko super. Ewentualnie, skoro już poznaliśmy modyfikator bevel, możemy również wejść w modyfikatory, czyli Add Modifier i wybrać modyfikator bevel. I teraz, gdy wejdziemy może w tryb Solid, to zobaczysz, że to wszystko zostaje zaokrąglone. Zwiększmy segmenty, zmniejszmy zaokrąglenie, prawy przycisk myszy, Shade, Smooth. No i jest super. Mamy nasze nóżki. I teraz oczywiście, jeżeli byś chciał to powiększyć, to najlepiej wejść znowu w tryb edycji, zaznaczyć wszystko klawiszem A, wcisnąć S i powiększyć. Wychodzimy z trybu edycji, przechodzimy tutaj, przemieszczamy to tak, jak chcemy, żeby było ustawione, coś takiego. Mamy nasze podpórki. No to sprawdźmy, jak to wygląda. Wcisnę ikonkę tutaj kamery, żeby przejść do widoku kamery. No i widać, że zmierzamy już w bardzo dobrym kierunku. W następnym filmie sprawimy, aby ten jeden obiekt, który tutaj mamy, pojawił się tutaj i tutaj i tutaj i tutaj i tutaj, żeby zrobił się z niego taki bardzo długi rządek, który później będzie się przemieszczał. No i w następnym odcinku oczywiście przejdziemy do troszkę bardziej zaawansowanych materiałów. Zobaczymy, o co chodzi z zakładką Shading na samej górze. W tym miejscu są nody, ale to już temat na przyszłe odcinki. Do usłyszenia.